Aleksandrze, ty znasz Karolinę doskonale. Ciekawa jestem, jak sobie poradzisz w tej sytuacji.
Najlepiej jakby wyglądała w takiej sukni typu rybka. Myślę, jakby byłaby obcisła, z takim lekkim dekoltem. Chciałbym zobaczyć ją w, na przykład w tej sukience, jak będzie wyglądała.
Takiej ryby to ja jeszcze nie widziałam.
No taka, wydaje mi się, że z Dreambooka taka najbardziej chyba jest.
Ale wiesz, że to jest księżniczka. Taka bardziej prosta to jest na przykład ta suknia. Widzisz, ona jest taka mniej obszerna.
Mhm. Jeszcze, jeszcze jedno podejście spróbujemy.
Proszę bardzo.
To może zobaczymy Karolinę może w tej kreacji. Jestem na sto procent pewny, że zobaczymy ją w tej.
Wiele rzeczy w swoim życiu słyszałam, ale że sześć warstw tiulu to jest ryba? <laughs> Tego jeszcze nie było. Czyli ja po prostu czuję, że ty podskórnie marzysz o tym, żeby być księciem, a ona ma być księżniczką. I zobaczmy, czy to się sprawdzi.
W porządku.
Jesteś gotowy zaryzykować?
Tak.
No to lecimy z tą suknią do Karoliny. Chodź. Aleksander wybrał dla Karoliny suknię o kroju księżniczki w kolorze brzoskwini z koronkową górą.
Then I woke up in a dream, somewhere in between reality and where it ended. Yeah, I'm floating in a dream.
Księżniczka.
Czemu ją doprowadziłeś do łez?
Troszkę się wzruszyłam.
<laughs> Faktycznie.
Dlaczego jej to zrobiłeś?
Z miłości. Hmm. Pokaż, pokaż się.
Oj. Już przy pierwszej sukience było jakieś wzruszenie, natomiast przy tej drugiej myślę, że też emocje puściły i dlatego się wzruszyłam, jak się zobaczyłam.
Wiem, jak jest, jak dziewczyny mierzą księżniczkę. Wiem, że to się często kończy łzami.
Mhm. Ale patrzcie tu. <laughs> Czyli troszkę spełnił, tak? Tego, co chciałam.
Tak.
Trochę mi się udało, przypadkowo, ale się udało.
No, było, jest rozcięcie.
Rozcięcie na boku jest dużo lepsze od takiego na środku, ponieważ nie poszerza sylwetki,